No i nastąpiła zmiana 20-letniej już Hondy CBF 600S na nowy motocykl, odebrany, jak widzieliście, prosto z salonu dzisiaj z zerowym przebiegiem, no już ma zrobione 100. Suzuki V-Strom 800 w takim kolorze, który bardzo mi się podobał. Do wyboru był czarny z niebieskimi dodatkami i ten, który jest wpisany jako zielony, ale on jest taki stalowo-zielony, więc bardzo przyjemny w wyglądzie. Jeszcze folia na wyświetlaczu nie zdjęta. Na razie wszystko to, co dała w podstawie fabryka, nie ma żadnych dodatków. Serwis przy 1000 km, ten pierwszy połączy się z dołożeniem stopki centralnej, grzanych manetek oraz smarowania Scott Oiler, a we własnym zakresie w najbliższym czasie będę zmieniał szybę przednią, już jest kupiona, leży, będę zakładać za chwileczkę. Będzie tankbag mocowany na tank ringu Evo. Będzie kufer centralny SW Motech wersja Dusk. Tak samo też boczne kufry z tego samego zestawu. Wszystko już jest przygotowane. I będzie mocowany również tutaj z przodu. Będą mocowane gmole górne, na dolne się na razie nie zdecydowałem. Może jakoś do tego też dojrzeję, żeby dołożyć, ale na razie chciałbym tylko zobaczyć, jak będzie wyglądał motocykl z gmolami górnymi.
Na razie na te 100 km przejechane ostrożnie z limitem do 5000 obrotów, to motocykl jedzie ładnie, inaczej, inna charakterystyka niż Hondy. Tutaj jest silnik, który no, ma takie charakterystyczne dla tej konstrukcji drgania, warkot taki, do którego trzeba się przyzwyczaić, ale nie jest to nic uciążliwego. Na razie jeszcze i tak muszę go delikatnie traktować, bo cały sprzęt jest na dotarciu. Lusterka inaczej niż w Hondzie, ale na razie myślę, że nie będę dodawał żadnych przedłużeń ani ich wymieniał, bo uważam, że w tym momencie jest dobrze, że wszystko widać, to co jest potrzebne jest widoczne. Kolejne filmiki będą dotyczyły już akcesoriów, które będę dokładał. Aha, Quick Shifter jest tutaj w standardzie i rzeczywiście ładnie działa, zwłaszcza jak się już motocykl zagrzeje, olej zagrzeje, to od trójki w górę i od szóstki do trójki działa bardzo, bardzo ładnie, właściwie bez jakichś odczuwalnych szarpnięć. No a niżej no to tak jak już wiadomo, że troszeczkę więcej trzeba jednak sprzęgła używać w tych od jedynki chyba do trójki. Tak to ja wyczuwam, że tak to powinno być, żeby nie było takich nieprzyjemnych szarpnięć. Tak więc zapraszam do śledzenia tego, co z tą 800 będę w najbliższym czasie robił, a jest to przygotowanie również do wyprawy motocyklowej wakacyjnej, która będzie w Dolomity i w Alpy Włoskie. A jak się uda, to jeszcze wcześniej drugi raz do Rumunii. Takie w zeszłym roku bardzo podobna trasa przez tamtejsze piękne góry Transfogaraska oraz Transalpina na pewno wtedy się znajdą na tej trasie.